Cześć, witam wszystkich. Zróbmy aktualizację Bitcoina. W sumie można tutaj porozmawiać nawet o niektórych altcoinach. Jedynie co, jeżeli będziemy mówić z wami jeszcze o altach, to w takim razie nagranie będzie trwało całą godzinę. No i właśnie jakoś mi się nie chce. Więc aktualizacja Bitcoina w sumie, jeżeli jesteście na Telegramie, to ja o tym wszystkim pisałem. Tutaj, tak? Wizualnie u nas jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i właśnie my czekamy na korektę. Czekaliśmy na korektę, czekaliśmy na spadek, wyjście w górę było z trójkąta. W poprzednim nagraniu pokazywałem Wam jeszcze niektóre altcoiny, które też dostali wyjście w górę z trójkąta, czyli wizualnie widzimy z Wami co? Widzimy z Wami to, że u nas jest na przykład na monetce Ethereum e, trójkąt. E, to wszystko też pokazywałem na Telegramie. E, gdzie to było? Zaraz znajdę. Dobra, wykorzystujemy szukać, wpisujemy Ethereum i widzimy to, że o, właśnie taki trójkąt się pojawił, fala D I, później pojawiła się fala I, nasze wejście. Napisałem o dwóch wejściach, które tutaj mogą być, tak, i później właśnie pojawił się płaski poziom i lecimy w kosmos. Otwieramy wykres, fala D, fala I, a później płaski poziom tutaj, wybicie płaskiego poziomu, kto wchodził, zarobił dwadzieścia procent. Pamiętamy z Wami tak, że u nas trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc dalej my właśnie idziemy w dół, zaczyna się korekta i właśnie to się wydarzyło, tak? Czyli mówiliśmy z Wami o to, że dalej idzie korekta po tym wzroście, bo trójkąt to jest przedostatnia fala. Tak samo Litecoin, pokazywałem z tego co ja pamiętam, też na grupie był Litecoin. Tak, właśnie zobaczcie, to, że u nas jest u nas jest taki o ładniutki trójkąt, po prostu jak, jak w książce, jakiś przykład z książki, tak? Widzimy to, że właśnie wyjście nastąpiło w górę, tak, później pojawił się taki o płaski poziom i właśnie my czekamy na wyjście w górę z tego trójkąta. Dostaliśmy falę piątą, tutaj ja piszę, że ja czekam na korektę, mamy impuls, wyjście w górę z trójkąta, trzeba iść na korektę. Otwieramy wykres Litecoina, wykres wygląda przepięknie, A, B, C, D, E. Tak, jeżeli rozbić na fali, na falę bardziej dokładnie, ten wykres to będzie wyglądało tak o. Tyle, tak, wyjście w górę z trójkąta. Wiemy, że trójkąt jest przedostatnią falą, ostatnia fala w górę. Jeżeli wchodziliście, udało się zarobić coś tam około też dwudziestu, znaczy zależy od tego, gdzie sprzedawaliście. Ja sprzedałem gdzieś tutaj, podczas tego wzrostu tutaj i właśnie około dwadzieścia procent ja, ja, ja zabrałem. Tyle, tak, rozumiemy to, że u nas jest impuls. My dostaliśmy tą właśnie potrzebną korektę. Co teraz? Pytanie właśnie jest w tym, co będzie się działo z Bitcoinem. Z Bitcoinem. Właśnie wszystko zależy od tego Bitcoina. Czyli czy my zobaczymy jeszcze jedno zejście w dół, czy nie, tak? To zależy od B T C. Jeżeli popatrzymy na sytuację bardziej lokalną, to w sumie ja jestem w stanie policzyć tutaj taki o a, impuls w dół. Czyli jeżeli my to traktujemy jako jako właśnie impuls. W takim razie dla mnie to jest nasza fala A, tak, czyli A B C musimy dostać i tutaj się kończy nasza fala A. Dlaczego tutaj? Dlatego, że u nas był squeeze tutaj, czyli to było zwykłe wybicie stop lossów i właśnie dlatego u nas jest skrócona fala pięć, czyli w tym przypadku fala pięć jest krótszą niż fala trzecia, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Skoro tutaj jest impuls, to w takim razie oczywiście, że raczej, raczej ten impuls to jest nasza fala pięć, prawda? Bo po prostu inaczej tego się nie da połączyć, plus wizualnie pojawił się taki o trójkąt, trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc będziemy się trzymać tego, że u nas tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery i właśnie piątka się kończy tutaj. Więc skoro tutaj się kończy piątka, w takim razie u nas tutaj jest rozpoczęcie naszego pierwszego spadku, czyli pierwszej fali spadkowej. Ten tutaj wzrost osobiście mi nie przypomina w ogóle w jakikolwiek sposób, po prostu nie jestem w stanie rozbić to na impuls. Dla mnie to wszystko jest zwykła, powiedzmy, korekta, tak, do tego, do tej właśnie fali spadkowej, więc ja traktuję ten tutaj, tą tutaj korektę jako falę B i mi się wydaje, że musi być jeszcze jeden spadek, jeszcze jedno zejście do poziomu czterdzieści tysięcy. O tutaj, tutaj jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo istotny taki moment i właśnie bardzo jest istotnym to, co będzie się działo w tych okolicach. Jeżeli my zobaczymy wsparcie w tych okolicach, czyli ta zielona strefa, którą tutaj ja zaznaczyłem, nadal jest aktualną. Jeżeli my zobaczymy tutaj wsparcie, tak, czyli zobaczymy powiedzmy tam kupujących w tych okolicach, to w takim razie całkiem jest możliwe to, że od tego poziomu zmieni się kierunek i my zobaczymy z wami wzrost w kierunku stu tysięcy, nawet od tego poziomu. No i właśnie jest jeszcze jedna alternatywa, o której też musicie pamiętać, to jest podwójny zygzak w dół, który właśnie zaraz wam też zareprezentuję. Dlaczego ja w takim razie nie sprzedaję teraz wszystkiego? Znaczy wczoraj napisałem tak, że oj, gdzie to było? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Tutaj napisałem, że w okolicach czterdzieści osiem plus minus przynajmniej sprzedawać część, tak, tam na, na plus dziesięć do piętnastu procent i później właśnie my czekamy z wami na jeszcze jeden spadek. Dlaczego ja nie sprzedaję? Dlaczego nie sprzedaję wszystko? Dlatego, że właśnie na przykład Algo a, zrobił wzrost w ciągu jednego dnia na sto procent. I właśnie zaraz wam pokażę jeszcze Atom, który zrobił tak samo wzrost na pięćdziesiąt procent w ciągu, wyobraźcie sobie, jednego dnia. Czyli to wszystko, to wszystko, co ja wam teraz pokazuję, może bardzo szybko się zmienić. I właśnie e, niektóre monetki, niektóre monetki mogą nie zrobić tą właśnie bardziej głęboką korektę, dlatego że no powiedzmy już są przygotowani na to, żeby, żeby tam rosnąć, powiedzmy, tak? Więc musicie rozumieć to, że wychodzić na sto procent z rynku teraz, licząc na to, że da się kupić niżej, nie warto, bo może być tak, że tej korekty nie będzie. Przede wszystkim mówimy teraz o altach, bo alta strzela tak naprawdę.
Więc jeżeli chodzi o B T C, dla mnie to, to, to co się dzieje teraz tutaj, to jest korekta, to jest fala B i my musimy dostać jeszcze jedno zejście. W okolicach czterdziestu tysięcy możecie kupować interesujące Was monety, albo jesteście, jeżeli na grupie z nami na Telegramie, na prywatnej, w takim razie ja pokazywałem to, co mnie osobiście interesuje i to, co właśnie ja będę kupował. O tym wszystkim wiecie. Ale jeżeli chodzi o B T C, orientujemy się na poziom mniej więcej czterdzieści, mniej więcej, tak? Nie idealnie od poziomu czterdzieści tysięcy powinna, powinna być reakcja i powiedzmy tam wzrost równo od czterdziestu do poziomu stu tysięcy. Nie, to jest strefa, mniej więcej w tych okolicach, tak? I teraz, i teraz taka jest sytuacja u nas, na przykład Atom, na przykład Atom, tak? My też czekaliśmy na właśnie korektę i teoretycznie powinno być tak, że u nas jest A, B i musimy dostać falę C. Ale jak widać teraz nie było właśnie tej korekty, tej fali C i cena od razu poszła w górę, chyba że u nas się rozwija korekta płaska. Takie coś oczywiście, że może być, ale tak czy siak musicie rozumieć to, że nie warto sprzedawać wszystko. Niech część pieniędzy będzie w rynku. Są monety, które ja już pokazywałem na prywatnej grupie, tak, które mogą zrobić podczas tej globalnej fali piątej, tak, czyli globalne obliczenie trzy i cztery i brakuje piątki. Podczas tej fali piątej niektóre monetki mogą zrobić tysiąc procent. I chyba głupio liczyć na to, że zaraz ja sprzedam, kupię z różnicą tam taniej na piętnaście procent, ale tak czy siak, nawet kupując teraz, już można zarobić bardzo dużo, powiedzmy tam w ciągu pół roku, tak? Więc musicie po prostu pojąć to, że część pieniędzy musimy trzymać w rynku i nie sprzedawać. Po prostu to jest, to są nasze inwestycje, to jest właśnie moje podejście do handlowania. Kupujesz na okres dłuższy i właśnie to jest bardzo istotne, musicie to rozumieć. Na przykład patrząc na Atom, tak, co się działo tutaj na monetce Atom. U nas jest impuls jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, u nas jest wyjście w górę z trójkąta, jeżeli tam rozbić ten impuls, tą falę piątą, tak, jako rozszerzenie, tak, czyli widzimy z wami jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pierwszy impuls, trzy, cztery, trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, o tym wszystkim wiemy, wyjście w górę z tego trójkąta i rozpoczęcie korekty, czyli co musimy zrobić? Musimy wziąć Fibo, naciągnąć na cały ten impuls i widzimy to, że cena zaliczyła pięćdziesiąt procent korekty do tego właśnie impulsu i od razu, od razu się odbiła bez jakichkolwiek korekty, na ten moment już jest pięćdziesiąt procent na plusie.
Co zrobiłem ja? Ja sprzedałem część i całą resztę ja trzymam i nie będę tego ruszał. U mnie są, u mnie są monetki jeszcze od tego tutaj poziomu, od tego tutaj. I właśnie ja rozumiem to, że bardziej długoterminowo ja czekam na wybicie tego poziomu. Widzicie to, że od tego poziomu cena się odbija już kilka razy, tak? W końcu będzie wybicie, będzie w końcu wybicie. Nawet jeżeli my zobaczymy takie coś, to ten spadek to jest tylko możliwość dla tego, żeby dokupić, ale nie sprzedawać wszystkiego teraz, tam nie znam, z różnicą pięćdziesiąt procent. Okej, bardzo fajny plusik, ale będzie więcej. Więc mam nadzieję, że wy to rozumiecie. Tak samo na przykład, jeżeli popatrzymy z wami na monetkę Algo, którą właśnie muszę najpierw znaleźć. Też, tak? Mówiliśmy z wami o to, że u nas wizualnie kończy się już wzrost, więc my musimy zaraz zacząć naszą korektę. I teraz jeżeli popatrzymy na to pod takim kątem, że pod takim kątem, że u nas tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, kończy się, nas impuls, kończy się nasz impuls i my czekaliśmy z wami na korektę do poziomu jeden dolar, jeden i jeden, tak? Czyli zaraz znajdę tą aktualizację, pokażę wam to wszystko. O, u nas jest impuls, czyli tak samo jak wszędzie my musimy dostać korektę. Ja czekam, napisałem tak, że ja czekam na poziom retest poziomu jeden i jeden, ta zielona strefa tutaj w tych okolicach wejście i właśnie czekamy na wybicie naszego płaskiego poziomu tutaj, tak, w okolicach jeden i siedem powiedzmy. No i właśnie wzrost w kierunku trzech dolarów. Pomarańczowa, pomarańczowe obliczenie to jest alternatywa, napisałem o tym, że jeżeli będzie konsolidacja w okolicach jeden i sześć, w takim razie przechodzimy na tą alternatywę. Na razie czekamy na korektę do tego właśnie impulsu, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pierwsza fala, później zejście do poziomu jeden, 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 druga fala i właśnie rozpoczęcie e, fali trzy, cztery, pięć. Kolejna aktualizacja, dostaliśmy retest poziomu zaznaczonej strefy, tak, czyli tej tutaj. I właśnie od razu wzrost, od razu wzrost. Widzicie, że nie było, nie było czegoś takiego, że jest A, B, C, dopiero później wzrost. Szybka korekta. Jeżeli popatrzymy na przykład na FIBO, to w sumie jest normalna korekta. Zaliczyliśmy tą zieloną strefę i korekta prawie do poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem. Jedynie co to wszystko, to wszystko się zmieniło w ciągu jednego dnia. Bardzo szybko cena spadła i bardzo szybko cena poszła w górę. Więc musicie rozumieć to, że wzrost w ciągu powiedzmy tam dwóch dni na ponad, na ponad sto procent. Czy to jest dużo? To jest bardzo dużo. I jeżeli byśmy próbowali to handlować, to byśmy nie zarobili tyle. Trzeba kupić raz, kupić raz i niech to sobie będzie. Jeżeli my zobaczymy z wami rozpoczęcie, znaczy orientujemy się na Bitcoin, prawda? Kiedy będzie początek tej fali piątej, tej fali piątej tutaj, To w takim razie otwieramy globalne obliczenia, tak? jeden, dwa, trzy, cztery i kiedy będzie ta piątka, rozpoczęcie tej fali pięć, w takim razie można zarobić bardzo na handlowaniu, czyli handlując ciągle coś tam. Ale teraz musimy skupić się na wejściu spot. Kupić i nie ruszać, tak? To jest to, o czym ja cały czas mówię. Trzymajcie część pieniędzy jako inwestycję i niech to sobie pracuje. Ok, więc mam nadzieję, że ja wam wszystko wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś altcoiny, które wy chcecie kupić, to a, w okolicach czterdzieści tysięcy za jeden bitcoin można w sumie, w sumie szukać wejścia w monetki, które was interesują. Jeżeli jesteście na prywatnej grupie, w takim razie pokazywałem wam różne obliczenia, pokazywałem wam interesujące mnie, mnie przede wszystkim monety, to co ja kupuję i to wszystko, wszystko jest, tak? Po prostu musicie e, wybrać, powiedzmy, co tam chcecie kupić, w co chcecie zainwestować i właśnie kupić i tyle, nic więcej robić nie trzeba. Więc cała ta historia mi przypomina jednak korektę, więc ja będę traktować to wszystko jako falę B i ja czekam na jeszcze jedno zejście. W tych okolicach e, patrzymy na reakcję kupujących. Jeżeli ona będzie, jeżeli będzie wsparciem, na sto procent long i idziemy wyżej. Teraz wam chcę pokazać jeszcze obliczenia bardziej e, globalne. <clears throat> Co może być jeszcze? Teoretycznie, teoretycznie nadal u nas może być tak, że powiedzmy realizuje się scenariusz z W X Y. W X Y, czyli podwójny zygzak w fali czwartej i właśnie nasza korekta, ona się skończy w okolicach dwadzieścia tysięcy za jedną monetę i właśnie później my zaczynamy wzrost w kierunku stu tysięcy. Czyli obliczenia będzie wyglądało tak o. Mamy tutaj impuls, mamy tutaj korektę i zaczyna się jeszcze jeden spadek teraz. Ale dla potwierdzenia tego scenariusza my musimy dostać impuls w dół, czyli cała ta historia powinna zrobić nie A B C i właśnie wzrost, a tutaj musimy dostać impuls, impuls, tak, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć w kierunku trzydzieści tysięcy. Jeżeli będzie ten tutaj impuls, w takim razie traktujemy to jako falę A, B, później C i idziemy w górę. Powtarzam jeszcze raz, dla mnie ten spadek do poziomu dwadzieścia na ten moment to jest alternatywa. I właśnie jeszcze jeden scenariusz z rozszerzeniem trójkąta w właśnie fali czwartej, czyli to jest nasza fala A B C, to jest A B C, później my zobaczymy taką męczącą korektę, która będzie trwała jeszcze powiedzmy tam tam dwa miesiące, trzy miesiące, czyli powiedzmy rozpoczęcie tego wzrostu, tej fali piątej będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i właśnie scenariusz, który jest najbardziej pozytywny, to jest to, że u nas jest impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, czyli rozpoczęcie fali piątej, czyli nasza czwórka, ona się skończyła tutaj. I właśnie dlatego mi się wydaje, że część pieniędzy warto trzymać w rynku i strefa czterdzieści tysięcy, mam nadzieję, że my tą strefę zobaczymy. To jest poziom, gdzie można dokupić interesujące Was monetki, przede wszystkim na okres dłuższy. Tak? A co będzie się działo dalej, zobaczymy. Może być ta alternatywa realizowana. Oczywiście, że to wszystko może być. Na razie musimy dostać trochę więcej historii. Po prostu na razie rozumiemy to, że u nas jest impuls tutaj w górę. I właśnie już pojawiają się jakieś tam scenariusze, których my właśnie tam się trzymamy, tak? I później, kiedy pojawia się trochę więcej historii, my powiedzmy scenariusz, który jest najmniej prawdopodobny, my ten scenariusz odrzucamy. I na razie, na razie sytuacja wygląda właśnie tak. Ja Wam to wszystko reprezentuję, pokazuję, jak to wszystko wygląda z punktu widzenia oczywiście, że fal. To jest to, co ja wykorzystuję w swoim, powiedzmy, handlowaniu. No, więc takie ja mam podejście, takie ja mam podejście podczas zejścia tego do poziomu czterdzieści. Mam, mam nadzieję, że ono będzie, tak? Na razie, na razie myślę, że będzie. Jeżeli coś się zmieni, to w takim razie, no trudno, będziemy, e, musimy się przystosować, powiedzmy, do tego wszystkiego, tak? Musimy w takim razie po prostu później szukać jakieś tam inne wejście w rynek i w sumie tyle. Ale na razie to wszystko wygląda jako impuls, korekta i musimy dostać jeszcze jedno, e, jeszcze jedno zejście w dół. No, więc ja na część już kupiłem. Ja wszystkiego nie sprzedaję, bo nie widzę w ogóle w tym żadnego sensu. Ja wiem, że są niektóre monetki, które mogą zrobić tam pięćset, tysiąc procent, więc jaka mi różnica, czy zaraz cena spadnie tam powiedzmy jeszcze na dwadzieścia procent, czy nie. Jeżeli spadnie, kupię więcej. Ja rozumiem to, że ja stawiam bardziej długoterminowo. No i właśnie oczywiście, że cierpliwość, cierpliwość, ona się opłaca. Dobra, tyle. Pokazałem wszystkie możliwe scenariusze z Bitcoinem. Lokalna sytuacja wygląda tak, że ja chcę dostać zejście do poziomu czterdzieści tysięcy, gdzie ja będę kupować więcej. Ale to, co ja kupiłem już z rabatem, tak? Czyli mówiliśmy z Wami o mm, wzroście, wyjściu w górę z trójkąta. Rozumiemy z Wami to, że musimy dostać rabat tam na dwadzieścia do trzydziestu procent. Ten rabat my dostaliśmy, to co ja sprzedawałem tutaj, ja właśnie rozumiem to, że już można kupić powiedzmy z taką obniżką. Jeżeli będzie jeszcze niżej, ok, nie ma problemów, kupimy jeszcze więcej. Więc powtarzam jeszcze raz, orientujemy się na Bitcoin. Tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.